Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część cyklu MARATON na maturę podstawową z matematyki 2023. Do waszej matury zostały 4 dni. Dzisiaj mam dla was zadanie ze stereometrii, czyli w sumie ostrosłup, sześcian, takie rzeczy. Oczywiście dla tych, którzy zdają w tym roku maturę, niech napiszą hashtag w komentarzu matura 2023. O, algorytm i ja będziemy wdzięczni. I zapraszam również na Discord.
A po co mi ta matma?
Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny o krawędzi podstawy 2 i wysokości 8. Dobra, no to już bym to zaznaczył tu na rysunku, żeby nam się to nie zgubiło. Czyli tak, wiemy, że ostrosłup jest prawidłowy. Prawidłowy to oznacza, że jest prosty i ma figurę foremną w podstawie. Czyli innymi słowy, skoro czworokątny prawidłowy, to w podstawie musi być kwadrat. Czyli wiemy, że ten kwadrat ma krawędź 2. Czyli tutaj jest dwójeczka i tutaj również jest dwójeczka. A wysokość tego naszego ostrosłupa wynosi 8. No i teraz wysokość tego ostrosłupa, jak ją zaznaczyć? No ta wysokość to będzie taki odcineczek odtąd gdzieś dotąd. No i teraz ważna rzecz, jeżeli on jest prawidłowy, to jest proste. Jeżeli prosty, to oznacza, że spodek wysokości pokrywa się ze środkiem okręgu opisanego na tej naszej podstawie. Czyli innymi słowy, no ja tutaj narysuję, tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że tam jest ten cały kwadrat, to tak naprawdę w tym przypadku ten spodek wysokości będzie leżał idealnie w punkcie przecięcia się przekątnych naszego kwadratu. Oni tutaj go wyrzucili, bo go nie widać, no ale ja go tutaj wrzucę z powrotem. O, ok? I my wiemy, że ta wysokość to jest równe 8. No dobrze, to jest najważniejsze w tym zadaniu, żeby opanować, co jest czym i tak dalej. I wpisano w niego sześcian w taki sposób, że dolna podstawa sześcianu zawiera się w podstawie ostrosłupa. Aha, czyli wiemy, że to jakby to leży idealnie na tej samej płaszczyźnie. Dobrze. A krawędzie jego górnej podstawy zawierają się w ścianach bocznych ostrosłupa. No dobrze, czyli tutaj mamy te punkty styku, można powiedzieć. Jak najbardziej. Dobrze, o co oni się tu nas pytają? Mamy aż 3 pytania, bo to zadanie za 2 punkty. Czyli prawda, fałsz potrójne. No dobrze, przeczytajmy. Krawędź sześcianu jest dłuższa niż 1,5. Okej, czyli trzeba będzie się jakoś dogrzebać do tego. Dobra, przeczytajmy najpierw wszystkie pytania. Ostrosłup jest czterokrotnie wyższy od sześcianu. No to okej, no wysokość sześcianu to też będzie krawędź A, no to bo to jakby, no w sumie wysokością sześcianu jest krawędź, więc też A musimy policzyć po prostu. No i odpowiedź, i trzecie pytanie, objętość sześcianu jest większa od 4. No objętość sześcianu, no to V sześcianu to jest A do potęgi trzeciej. No to czyli do wszystkich trzech pytań musimy opanować, czym jest A po prostu. Jak będziemy wiedzieć, czym jest A, no to zadanie będzie całkiem proste już później do zrobienia. Dobra, słuchajcie, żeby tutaj to opanować w jakiś taki sensowny sposób, <clears throat> jakąś chrypę mam, nie wiem co się stało, za dużo gadam o matmie ostatnio. To ja bym zrobił przekrój tego rysunku w taki sposób, żebyśmy to przekroili, o, zrobili taki przekrój, o, żebyśmy przeszli przez połowę, tak, naszej podstawy. Czyli ja bym zrobił taki przekrój, o, w ten sposób, dobra?
Ja tu może oznaczę, że tu będzie jakiś punkt A, tu na górze niech będzie jakiś S, a tutaj sobie będzie B. Dobra, zrobimy sobie taki przekrój. Myślę, że tutaj z boku nawet. Czyli mamy taką sytuację, no bo to będzie trójkąt jakiś równoramienny, nie? No i tu na dole, no to będzie po prostu nasza dwójeczka, tak? Bo tu będzie nasza krawędź tej naszej, no w sensie ta długość tutaj to jest taka sama długość, nie? Jak tej krawędzi naszego kwadratu na dole. O! No i tutaj będzie ta nasza wysokość, o, po środku idealnie, to jest to nasze 8. No i tutaj jest jeszcze ten nasz kwadrat. No i zauważcie, że te punkty, o, te dwa punkty, one tutaj będą się stykać, nie? W tych miejscach. Czyli tak naprawdę my przekroimy ten sześcian przekroimy w taki sposób, że jakby dostaniemy dokładnie również kwadrat w tym przekroju. Czyli jakbyśmy to mieli jakoś narysować sensownie, no to to by wyglądało w ten sposób. O, no i my się zastanawiamy, że tak, i to on ma bok A i tutaj też ma bok A. Dobra. No i co można tutaj ewentualnie zrobić? Można zauważyć, że mamy tutaj trójkąty podobne. Ja tutaj nazwę sobie te punkty, tak, to miał być punkt A, to będzie punkt B, tu mamy S, no to tu zrobię C, to będzie D. Dobra, czyli tu jest punkt C, tu jest punkt D. O, to zauważcie, że przecież tu mam jakiś kąt alfa, ten trójkąt jest równoramienny, czyli on na pewno ma tutaj jakiś kąt beta, jaki tutaj kąt beta. No i automatycznie, skoro to jest kwadrat, no to tutaj również mamy kąty beta, tak? No bo kwadrat ma boki do siebie równoległe. Więc utworzyły nam się dwa trójkąty podobne. Ten trójkąt taki ma alfa, beta, beta, jest podobny do takiego dużego, nie? Czyli możemy napisać, że trójkąt, no w sensie, no nie musicie tego pisać na maturze, tak? Ale no zapiszemy, żebyście wiedzieli wszystko po kolei co i jak. Czyli wiemy, że trójkąt CDS jest podobny do trójkąta BBAS. Dlaczego? Bo kąt, kąt, kąt. Więc wiemy, że odpowiednie proporcje boków w tych trójkątach są takie same. No i zauważcie, że można by było zrobić taki myk, że o długości tego, podstawy tego drugiego małego trójkąta, czyli ja bym to zapisał najpierw może tak normalnie, czyli nasze BA, długość BA do długości CD, czyli to jest nasza skala. No i teraz w tych figurach podobnych nie muszą być boki, mogą być na przykład wysokości. Czyli możemy napisać, że na przykład wysokość ta, czyli to nasze, może ja tu wprowadzę jakiś jeszcze punkt O, czyli że nasza długość SO to jest wysokość tego dużego trójkąta do tej wysokości, sobie wprowadźmy jakiś punkt E, czyli do wysokości ES jest taka sama. No i teraz to, co można zauważyć, to, może ja tutaj troszkę poprawię, bo to zaraz będzie, że 8 to jest ten kawałek, czyli odtąd dotąd jest 8, tak? Można powiedzieć. Natomiast tą długość odtąd dotąd ja mogę w pewien specyficzny sposób wyznaczyć, bo mogę napisać, że to jest cały ten odcinek minus ten odcinek, nie? Czyli to będzie moje A 8 minus A, zauważcie, tak? No bo tu w sumie odtąd dotąd również jest A, bo tu kwadrat jakby to są odcinki, wszystko pod kątem prostym, wszystko się zgadza. No dobrze, to wstawiamy BA u nas to jest 2, CD to jest A, SO no to jest 8, a ES to jest 8 minus A. No i tutaj możemy po prostu na przekątne, zasadę na przekątne zrobić, czyli to razy to równa się to razy to. No i tak robimy. Czyli 8 razy A to będzie 8A i tu mamy 2 razy 8 minus A. No i to trzeba policzyć, czyli mamy 8A równa się 16 minus 2A, No minus 2a z prawej na lewo to się zrobi 10 na plusie, czyli nasze 10a będzie równe 16. Dzielimy sobie na 10, czyli nasze a z tego wynika, że jest równe 1,6. Dobrze, mamy nasze a, to teraz kwestia odpowiedzenia na te pytania raczej powinna być całkiem ok, całkiem przyjemna. Krawędź sześcianu jest dłuższa niż 1,5. No jest, bo ma 1,6, czyli to jest prawda. Ostrosłup jest czterokrotnie wyższy od sześcianu. Aha, ostrosłup od sześcianu. Czterokrotnie. Czyli powinniśmy sprawdzić, czy nasza ósemka podzielona przez wysokość sześcianu, czyli przez jego boki, inaczej 1,6, ile to będzie? No to będzie ponad 4, to jest dokładnie 5. Czyli no jest czterokrotnie wyższy, no nie jest, bo jest pięciokrotnie, czyli to będzie fałsz. No i teraz objętość sześcianu jest większa od 4. No to nasze V trzeba policzyć, że to jest 1,6 do trzeciej potęgi tak naprawdę. No i to można szybko zrobić, bo to jest 1,6 pomnożyć, równa się druga potęga, równa się trzecia potęga, czyli to jest 4,096. Jeżeli potrzebujecie materiału, jak korzystać z pamięci i tak dalej na kalkulatorze prostym, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału. No to to jest 4, objętość sześcianu jest większa, no większa, czyli to jest prawda. No i koniec takiego zadania. No niby zadanie zamknięte, ale coś tu się działo. Oczywiście przypominam dla tych, którzy piszą maturę w tym roku, napiszcie hashtag w komentarzu maraton 2023. Zarówno ja, jak i algorytm będziemy wdzięczni. Pamiętajcie, że maraton jest codziennie o godzinie 20 dla maturzystów z podstawy, a o 20:30 dla maturzystów z rozszerzenia. Miłego dnia życzę, udanej nauki, zero stresu przed maturą. A tu trzymajcie link do materiału, wszystko o karcie wzorów nowej z dodatkowymi wzorami, których tam nie ma. Może się wam przyda. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?